Witam w minucie z IT. Jest piątek, 4 maja. Samsung przedstawił swój długo wyczekiwany high-endowy telefon Galaxy S3. Po miesiącach plotek i domysłów w końcu możemy się przekonać, jaki jest nowy konkurent iPhone'a 4S. Posiada on wyświetlacz o przekątnej 4,8 cala, Super AMOLED HD o rozdzielczości 1280 na 720 pikseli. Telefon napędza czterodzeniowy procesor Exynos o taktowaniu 1,4 GHz. Posiada on również 1 GB pamięci RAM. Intrygujący wyrok sądu w Mannheim zapadł w rozprawie o naruszenie patentów, o co pozwała Microsoft firma Motorola. Na jego podstawie może zostać wstrzymana sprzedaż kluczowych produktów amerykańskiego giganta na terenie Niemiec. Sprawa dotyczy naruszenia patentów dotyczących wyświetlania i kompresji treści wideo, a konkretniej standardów H264. Są one wykorzystywane w systemie Windows 7, przeglądarce Internet Explorer oraz Windows Media Player. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w poniedziałek.